Tego chłopca, bo to jest wzruszająca historia. Mianowicie moja córka, tak jak niewielu, bo wszyscy patrzą na pieniądze rodziców, a moja córka zawsze w wakacjach chciała pomóc i zarobić. I ona w czasie wakacji w biurze wyścigów konnych sprzedawała bilety do stajen, a ja miałam stajnię, gdzie miałam 20 koni i ja musiałam jakiś limit wyrobić pieniędzy po to, żeby móc również mieć konie sportowe dla moich uczniów. I pewnego razu przyszedł do niej mały chłopiec, który zaczął dłubać tymi pieniędzmi i takie drobiazgi. I ten, no i moja córka mówi, że sobie chce wykupić lekcję u pani Wąsowskiej, trener. A ona mówi, no ale skąd masz takie drobiazgi? On rano wstawał o 5 rano i szedł nad morze i pomagał rybakom rozkładać sieci. I rybacy mu <clears throat> tymi grosikami płacili. I stop, się <laughs> ona mówi, mamo, mówi, on zbiera pieniądze u rybaków, sieci rozkłada. Nie możesz mu jakoś tam pomóc? No więc mi się to bardzo podobało, wzruszyłam się, mówię, przyślij go. I przyszedł taki chłopaczek i będziesz pomagał w stajni, będziesz czyścił, będziesz zamiatał, będziesz nam pomagał konie siodłać. On to bardzo robił. Jeszcze mu dawali trochę jeździć. To na jednym koniu, to na drugim, jak ja pojeździłam, to dałam troszeczkę. I on okazał się bardzo zdolny. No i przydzieliłam mu na stałe konia, <clears throat> taki koń Elb. Mojego Damazego mu dałam na mistrzostwa juniorów, gdzie on na nim pojechał z dobrym wynikiem. Ja jego doprowadziłam do konkursów Grand Prix, do najwyższych konkursów Grand Prix. On wyjechał do Włoch i tam został, nawet nie wiem, nawet wiem, że miał wypadek jakiś z koniem, bo lonżował ogiera, który bez bata, który się na niego rzucił i odgryzł mu palec i tam coś jeszcze. Ale w każdym razie to wzruszająca historia. To jeżeli chodzi o Sopot. No, <clears throat> tam Małgosia Hała, Artur Pawłowski, malutki chłopaczek też dzisiaj to kawał byka.